Fajny film wczoraj widzieliśmy, momenty były. No i właśnie, film i momenty. Nie ciekawi was, jak tam idzie Radzie RTV i AGD oglądanie tych filmów, w których scenariusz, reżyseria i ubrania odgrywają rolę podrzędną? I gdzie aktorzy nie są przeciążeni dialogami? A? Ciekawi. Przypomnę, że Rada zakupiła zestaw dekoderów i ogląda kanały, na których lecą te filmy o wzajemnym zaufaniu. Tak, tak, zaufaniu, bo ludzie w nich występujący polegają na sobie. Po co członkowie Rady RTV i AGD oglądają takie filmy? Ale też po to, żeby sprawdzić, czy kanały z tymi filmami, na których pan z panią, pani z panem, pani z panią i tak dalej, Błażej z rowerem, dwaj ludzie z lustrem, cytuję, nie zagrażają psychicznemu i moralnemu rozwojowi niepełnoletnich odbiorców. No rzeczywiście koniecznie trzeba to sprawdzić, bo nie wiadomo. Przecież nie można ufać tym łobuzom, psychologom i socjologom, którzy parę książek na ten temat napisali, bo nie brak wśród nich ludzi. Oglądając te filmy, połączą w Radzie przyjemne z pożytecznym. Sprawdzą, czy te inkryminowane, jeśli inkryminowane jest tym słowem, które chcę użyć, kanały, nie pustoszą młodej psychiki i to jest ta przyjemność. A pożyteczne jest to, że coś nowego zobaczą, że poszerzą horyzonty, że się czegoś nauczą, może wypróbują. Mówię wam, jak ta Rada RTV i AGD skończy sprawdzać te kanały, to już to nie będzie ta sama rada, jaką do tej pory znaliśmy. Już nie przygaszona, nie mrawa, lecz wzrokiem błyszczącym, lekko nieobecnym, ruchy takie bardziej płynne, w swej płynności rozmarzone. Chociaż ja jednak podejrzewam, że Rada musiała się już kiedyś takich filmów naoglądać, bo wyraźnie widać, że psychika, no może to śmiesznie zabrzmi, jej członków jest bardzo wyraźnie naruszona.